Cześć! Dzisiaj przygotowałem krótki poradnik do gry Ravendawn. Mam nadzieję, że pomoże on początkującym graczom rozjaśnić kilka kwestii takich jak ekspienie, zarabianie czy skąd wziąć wierzchowca. Ja na początku kilka błędów popełniłem i postanowiłem nagrać ten poradnik, żeby inni mogli po prostu tego uniknąć. No to zaczynajmy. Gra jest darmowa, więc zaczynamy od jej ściągnięcia i założenia konta. Link znajdziecie w opisie pod tym filmem. Jak już to zrobiliśmy, to po zalogowaniu możemy wybrać swój pierwszy archetyp i nazwę postaci. Poruszanie się jest ciekawe, ponieważ po naduszeniu dwóch przycisków naraz nasza postać pójdzie na ukos. Zaznaczanie targetów odbywa się za pomocą myszki lub przycisku Tab. Poruszanie się klawiszami WASD i targetowanie tabulatorem sprawiają, że granie w Ravendawn staje się naprawdę przyjemne. Początek jest prosty i intuicyjny dzięki dobrze rozwiniętemu samouczkowi. Jedyny minus to fakt, że nie można wyłączyć niektórych filmików. Po zdobyciu kolejnych poziomów pamiętajcie o dodawaniu skilli. Pomoże nam w tym skrót klawiszowy K, a do atrybutów takich jak zwinność czy inteligencja używamy klawisza X. Skille dodatkowo możecie wzmacniać kartami, które dropią m.in. z mobków i worków z zasobami. Na pewno z łatwością zauważycie to w dalszej części poradnika. Zacznijmy od tak zwanego Legacy Exp. Jego progres widzimy na dole ekranu poniżej paska ze skillami. Jest to poziom, który decyduje o tym, czy możemy zrobić dany quest czy nie. Opcji do zdobywania tego doświadczenia w grze Ravendawn jest kilka. Można grindować na mobach, robić questy, globalne eventy, czy nawet craftować. Tak, za gathering i crafting też dostajemy Legacy Exp. Według mnie najbardziej efektywna ścieżka to połączenie wszystkich wcześniej wymienionych form i zoptymalizowanie ich pod kątem dobrego zarządzania czasem. Na przykład jeśli ekspimy w danej lokacji, to warto sprawdzić, czy w pobliżu nie ma NPC z wykrzyknikiem. Da to nam możliwość uzyskania dodatkowo dużej ilości doświadczenia i zasobów. Ponadto w niektórych strefach na mapie losowo pojawiają się globalne eventy. W ten czas u góry naszego ekranu zacznie się odliczanie. Jeśli zdążymy w określonym czasie pokonać wymaganą ilość mobków, dostaniemy za to nagrodę w postaci expa i silvera adekwatne do naszego zaangażowania. W tej grze mamy do czynienia z unikalnym systemem klas. Zwróćcie uwagę, że na górze ekranu trzy archetypy są kolorowe i aktywne, a pięć szarych tak jakby nieaktywnych. To właśnie te kolorowe oznaczają mój obecny build. Na przykład kombinacja Wizardry, Spiritual i Holy da nam Sage'a, a połączenie Wizardry, Spiritual i Witchcraft da nam Arkanistę. Warto zwrócić uwagę na fakt, że gracz może zmieniać archetypy, kiedy mu się zachce. Do 20 levelu te zmiany są za darmo, później musimy zapłacić silver. Archetypów jest w sumie 8. Zaczynamy z jednym, na 7 levelu dostajemy drugi, żeby na 15 levelu mieć już wszystkie trzy.
Kolejność wyboru jest dowolna i nie wpływa na rozwój postaci. Jedynym minusem jest to, że w momencie takiej zmiany spada poziom naszej klasy. Jest on widoczny w lewym górnym rogu ekranu. Uważajcie zatem, na jakich ekspowiskach planujecie zrobić taki manewr. Może okazać się, że moby, które wcześniej farmiliście na luzie, po zmianie archetypu będą dla Was zbyt silne. Po przejściu samouczka trafimy do Ravencrest, miasta, które zaoferuje nam nasz pierwszy własny kawałek ziemi. Koło minimapy znajduje się ikona domku, po kliknięciu której otworzy nam się ekran farmera. Będziemy mogli zasadzić swoje pierwsze ziemniaki i zbudować chlew. Po upłynięciu określonego czasu możemy zebrać plony. Niektórych zwierząt nie warto od razu oprawiać. Możemy 3 razy skorzystać z ich dobrodziejstw w postaci zebrania np. wełny w przypadku owiec. Ewentualnie 2 razy zebrać dobra i dopiero pozyskać mięso. W ten sposób maksymalizujemy zainwestowany silver. Ravendawn oferuje 10 różnych profesji. Możemy zostać m.in. kowalem, rybakiem, a nawet stajennym. Warto przemyśleć, które profesje będą ze sobą współgrać. Na przykład zebrane ziemniaki możemy wykorzystać gotując, natomiast włosy z królików przydadzą nam się do tkania ubrań i żagli. Ravendawn wprowadziło system minigier, które po wciśnięciu przycisku F znacznie przyspieszają proces farmienia czy krawcenia. Krawcenie nie jest trudne, pozwala zarobić sporo silvera, a gdy zbierzemy materiały, wystarczy, że udamy się do odpowiedniego stanowiska. W Ravendawn ekwipunek możemy jedynie kupić lub wykraftować. Wyjątkiem są tak zwane znajdki, czyli pochowane na całej mapie niespodzianki oraz biżuteria, którą na ten moment można otrzymać jedynie z questów czy od sklepikarza Rangers Company, ale o tym za chwilę. Bądźcie czujni, w okolicy 10 levelu w podziemiach krasnoludów Durik da wam możliwość wykraftowania broni tieru pierwszego. Po wybraniu odpowiedniej dla naszego buildu broni, tworzymy ją i ulepszamy tokenami. Tokeny zwiększają grade, czyli jakość przedmiotu. Po osiągnięciu odpowiedniego poziomu zmieni nam się ramka tego przedmiotu. O ile na poziom wyposażenia wpływamy infuzami, o tyle na tier, czyli gatunek, mają wpływ już tylko crafterzy. To oni w miarę rozwoju profesji są w stanie tworzyć przedmioty coraz lepsze gatunkowo. Na późniejszym etapie wyższe gatunki nie tylko wpływają na atrybuty ekwipunku, ale dodatkowo wzmacniają statystyki postaci, takie jak zwinność czy inteligencja. Jeśli zainwestowaliście dużo infuzów i silvera w przedmiot gatunku pierwszego i nagle na markecie pojawił się potrzebny wam przedmiot, ale gatunek drugi, ekwipunek niższy może posłużyć do wzmocnienia sprzętu wyższego gatunkowo. Kolejnym systemem, który pozwoli nam wybrać naszą własną ścieżkę rozwoju postaci, jest reputacja. Deweloperzy wprowadzili mnóstwo dodatkowych skilli, których rozwój będzie zależny od zdobytych punktów. Kolejne wiersze odblokowują się w momencie wybrania co najmniej jednej pozycji w wierszu wcześniejszym. Dzięki tym umiejętnościom możemy m.in. zwiększyć ilość expa i silvera za zabijanie mobków, czy zwiększyć procent szans na wykraftowanie przedmiotu lepszej jakości. Żeby to drzewko szybko rozwinąć, najlepiej robić questy i zadania z tablicy Rangers Company.
Gra Ravendawn oferuje bardzo ciekawy sposób zarabiania pieniędzy zwany trade packami. Po wciśnięciu literki T na klawiaturze lub standardowo, jeśli z panelu bocznego wybierzemy odpowiednią ikonkę, wyświetli nam się lista dostępnych trade packów. Potrzebujemy odpowiednie surowce, miejsce w plecaku i na końcu musimy sprawdzić, gdzie aktualnie jest największe zapotrzebowanie na naszą paczkę. Jeśli mamy już wszystko, wystarczy, że udamy się do NPC, stworzymy trade pack i możemy ruszać w drogę. Trade packów możemy zabrać ze sobą ograniczoną ilość. Początkowo jest to jedno miejsce w plecaku, jedno na statku i jedno w wozie handlowym. Wóz nie może wjechać na nasz statek, więc tak naprawdę na początkowym etapie gry mamy do dyspozycji dwa miejsca. Uważajcie, którędy podróżujecie, bo będziecie smacznym kąskiem dla graczy, którzy czekają na łatwy zarobek. Najlepiej weźcie ze sobą obstawę lub wybierzcie mniej uczęszczane ścieżki. Market to popularny sposób wymiany dóbr między graczami w większości gier typu MMORPG. Możemy z niego skorzystać również tutaj. Oferuje nam opcje takie jak kup, sprzedaj i złóż zamówienie. Pamiętajcie też, że market to nie jedyny sposób na pozbycie się przedmiotów z plecaka. W mieście Ravencrest możecie sprzedać śmieci u NPC, który nazywa się Kseniat. Znajduje się on przy północnej bramie, tam gdzie wychodzimy na slumsy. W momencie uzyskania 25 poziomu Legacy odblokowuje nam się możliwość pozyskania pierwszego domku. Samo kupno domku jest stosunkowo proste. Na mapie wybieramy widok Housing i będziemy widzieli miejsca, w których możemy wybudować swoją nieruchomość. Następnie musimy się tam udać i jak już będziemy w odpowiedniej lokacji, wybieramy ikonkę domku przy kompasie. Proponuję zrobić to od razu, czyli jak tylko wbijemy ten level, z uwagi na dwie kwestie. Pierwsza to ograniczona ilość miejsca na mapie, a druga jest to dobry sposób na szybki teleport bez wydawania pieniędzy. W Ravendawn nieruchomości dzielą się na trzy segmenty: small, medium i large. O ile z nabyciem mniejszej nieruchomości nie powinniśmy mieć problemu, o tyle tych największych w grze jest bardzo mało. Podobno tylko około 1% graczy będzie w stanie posiadać największą posiadłość, między innymi dlatego, że jedna kosztuje 5 milionów silvera. Oglądając ten poradnik zastanawiacie się pewnie, skąd wziąć wierzchowca. I słusznie, jak widzieliście, dodają sporo prędkości ruchu, a w tej grze trzeba się nabiegać. W momencie jak wbijecie 9. poziom, odblokowuje wam się quest Mortal Enemies. NPC, który wam go da, znajduje się na północ od miasta Ravencrest w okolicy Rohna Woods. Po wykonaniu zadania jako nagrodę dostaniecie jajko, które automatycznie wpadnie do plecaka. Dalej nic nie musicie robić. Po zdobyciu 50 tysięcy expa z jakiegokolwiek źródła, jajko ewoluuje w moa i skrótem Ctrl-R możecie go przywołać. Pamiętajcie tylko o karmieniu i budowaniu więzi ze swoim pupilem. To by było na tyle. Podobało się? Jeśli tak, zostaw proszę kciuk w górę albo komentarz pod tym filmem, bardzo mi w ten sposób pomożesz. Zapraszam również do subskrybowania mojego kanału, jeżeli chcesz być na bieżąco z nowymi produkcjami. Dzięki, pozdrawiam i do zobaczenia niebawem.